Siemaneczko, nowy vlog, zapinam przyczepę, mm, przewozimy dzisiaj zboże. Dzisiaj vlog z przewożenia zboża. E, naprawiłem sobie tutaj światełko, jak widzicie, o tu się zapala, na przełączniczek, elegancko, perfecto bellissimo. Zapinamy przyczepę, mam na niej trochę lodu, trzeba opukać, będzie dół. E, zapinamy renię do łyżkochwytaka, przykręcamy boczki e, i będziemy ładować ziarko. To ja teraz pewnie przyspieszę, żeby was po prostu nie zanudzić.
Przyniosłem boczki od łychy i je teraz przykręcamy. Dobra, to ogarnięte. Złożyć przyczepę, burtę i można kłaść.
Eee, co tu by powiedzieć? Jak widzieliście przed chwilą, moja kamera jest R A P D. Straciła właśnie życie. Poczekajcie, pokażę wam ją. Wszystko z mojej kamery. Tak to wygląda. Nie da już się jej naprawić. Raczej nie. Pozbierałem trochę. Żyje tylko karta pamięci. Nawet yy, bateria uległa rozdupceniu. No, żeby ją skleił, może komuś by się jeszcze bateria przydała. Wyświetlacz, chociaż też jest uszkodzony. Tutaj pasek, no niestety. Ale nawet się nie wylał. No, jak widzicie, spadła, spadła, potłukła się. Już nie miałem miłości nagrywania właśnie, jak widzicie, zboże wywiozłem. Muszę teraz to podpinać tutaj wszystko, przyczepę tutaj w kącik wpycham. Łycha z powrotem na gruber, tak jak ja to stawiam. Przyczepka do stodoły, ustawić to muszę wszystko, żeby tu można było i słomę brać. Więc e, sorki bardzo, że ten vlog tak się zakończył. E, jest on pożegnaniem dla pana Sonika, który tutaj współpracował ze mną niezłe trzy lata. E, I co mogę powiedzieć, trochę się wkurwiłem ostro. No i co? Z tego nie będą na pewno nagrania dobre. Czas zbierać na nową kamerę. Więc, yy, więc myślę, że tyle. Te, te, tego vloga zakończymy takim bardzo smutnym akcentem, najsmutniejszym e, chyba e, jak do tej pory. Więc ja Was serdecznie wszystkich pozdrawiam. Ech, i trzymajcie się. Do następnego vlogu. Nie mam zielonego pojęcia kiedy.